Zaczniemy. Także nowy rok. Wszystkiego. A, to już się nagrywa. To dobra, to będzie.
No teraz to <laughs> takie przygotowanie jeszcze.
Wszystkiego dobrego w nowym roku!
Czekaj, ja sobie się ten...
A to będzie cięcie jakieś.
No, nie wiem, zobaczymy. Ale mam tłuste włosy. A, i tu się patrzymy. Tu jest kamera.
Mhm.
No dobra. To co? Witamy <clears throat> Państwa.
Tak. W nowym roku, w nowej dekadzie.
I w nowym filmiku, nasze filmiki postowane są regularnie co roku, 1 stycznia. Więc zapraszamy do tego z roku 2019 i też niebawem pojawi się ten z 2021 roku.
Tak jest. Klikajcie subskrybuj i te dzwoneczek.
I łapki w górę, w dół, co kto lubi.
<laughs> I w komentarze.
A teraz przepraszam, ja udam się po... Będziemy tak polecam.
Madzia, dawaj te cheddarowe. Wow.
Tak.
Pierwsze chipany będą takie, jak to się mówi, exclusive z Marksa i Spencera.
To znaczy, no nie do końca pierwsze, bo tam w nocy już jedne zostały zjedzone w tym roku i jest z tego wideo.
A no to, a tak, a jest tego wideo.
Nie wiem, kochani, czy już to zobaczyliście, który vlog pójdzie pierwszy. Czy tak, czy nie. Które mamy? Więc mamy tamte chipsy, ja w ogóle nie czułam w nich smaku. Serio. One były jakie?
Ale ja już zapomniałam, co ja tam mówiłam.
Miodowa szynka. Ty mówiłaś, że trochę takim smogiem, smokiem.
Tak.
Smogiem. Londyn to smogiem.
Smogiem. Nie, że takim właśnie, takim wędzone coś wędzonego czułam,
A mi one smakowały, ale nie czułam.
a teraz mamy...
A był kac solny?
Był.
A u mnie nie było kaca solnego, więc musicie sami na własne ryzyko.
Tylko solny, bo nie piłam wczoraj alko.
A, no to u mnie był ten...
Alko. <clears throat> To tak, które pierwsze?
Żadnego nie było. Może opowiemy. Te są takie z Gara, cheddar i red onion. Absolutely nothing sztucznego.
Absolutely nothing.
Kurde, ciągle tu się patrzymy w tą dziurę, dobra.
Dobra. A tutaj jest, tak jak już mówiłam, z Marksa i Spencera.
To pokaż bliżej tą, żeby było widać.
Takie.
Z czym?
To są baconowe hand cooked crisps.
I no i z tym, najważniejsze, z syropem klonowym.
A, tak.
Więc tamte były niby szynka z miodem.
Tak.
No i oczywiście są wegetariańskie, więc spokojnie.
Spokojnie.
Wegańskie, tamte może są wegańskie i te, no ale te chyba są z tym cheddarem, to nie są wegańskie.
Made using British potatoes.
Tak, tylko, wiecie,
Tylko British.
tylko brytyjskie ziemniaki.
Bo jesteśmy w Londynie. W ogóle warto było wspomnieć.
Tak, i tylko brytyjskie ziemniaki są
Wyglądam to jak mała mi. Tak duża mała mi.
prawilne, tylko brytyjskie ziemniaki.
Tylko. Dobra, Madzia, to którą?
Które? A można 3, 4 tak otworzymy.
Tak, o. 3, 4.
Dobra, ale to nie, to najpierw te twoje. No najpierw jedne, nie?
Ej, dziwnie to pachnie.
Ja się boję, że mi się wyłączy ten filmik, ale może nie.
Ej, dziwnie to pachnie. To pachnie trochę syropem.
Czekaj, tak.
To pachnie syropem klonowym.
Pokaż jeszcze mi. Mi to pachnie tymi chipsami takimi bekonowymi, co były w dzieciństwie, takie chrupki, co miały wyglądać jak bekon. Wiesz jakie?
A.
Wiesz jakie?
Wiem. Dobra.
A najpierw to mi tak Chinatown zapachniało jakąś rybą. Taką zdechłą.
Mhm. Dobra, to Madzia. Chipsy w dłoń.
O Jezu, teraz to w ogóle tak pachną <laughs> jakąś świnią. No serio to pachnie mięsem. A są wegetarian.
Mi to smakuje tak jakby z tłuszczem, solą i papryką.
No bardzo czuć paprykę. Ja teraz zamknę oczy, żeby tylko ten zmysł był tutaj. I Magda jeszcze tak mówię, o tak. Muszę sobie zatkać.
Mogę tak jeszcze jakieś tutaj opaskę na oczy, żeby już kompletnie
<laughs> Magda. No nie, bo.
wyłączyć wszystkie zmysły, żeby to było zupełnie autentyczny filmik.
Autentyczne doznanie. W ogóle w próżni powinnam, żeby nic nie dotykać.
Co my tu robimy, żeby tak dla...
Dla was, kochani, więc wiecie.
<laughs>
Dzwonki dzwonią. Już się bałam, że to się nie nagrywa. No nie wiem, no tamte były chyba lepsze. Jak tobie smakują?
No tamte rzuciłyśmy się na nie w nocy, więc...
No bo ja lubię taki smak umami, mięsa i tak dalej, ale ten jest taki, nie wiadomo o co im chodzi.
Nie, o, wiem już jak smakują. Mi smakuje jak takie light czy chips paprykowe, w sensie nie takie tam, nie tak dowalone tej papryki, tylko tak trochę.
Mhm. Mhm.
I po prostu więcej soli zamiast tej papryki, takie paprykowe.
Ale ogólnie są dobre. No jest ten smak jakiś, jest słodki smak jakiś?
Nie, no, jeszcze coś słodkiego.
Mm.
Ale ogólnie sama faktura tego chipsa jest lepsza niż taki Lay's. Nie? Dla mnie jest lepsza, bo one są takie grubsze.
Mniej pokruszone są.
Niestety, niestety, stety, no są tłuste. Niektóre są takie, że aż były dla mnie za tłuste, a ja lubię tłuste rzeczy. Ale fajny jest taki kwalitny jest ten ziemniaczek taki gruby, nie? Ale mówiąc o kwalitnym ziemniaczku, to Magda jeszcze nie próbowała tych, a ja je kocham. Zaraz się okaże, że ich nie kocham. Tutaj są w ogóle takie bardzo twarde te ziemniaczki. Z tych cheddarowych.
No, pokaż, pokaż.
Bo ja chciałam zaprezentować Państwu.
No.
No i jemy.
Nie pachnie. Nie no, tak jakbyś tam tak wciągnąć <laughs> je, to może coś tam by tego cheddara poczuł, ale tak to.
Taka inhalacja.
Magda też jakiś ręcznik na głowę, <laughs> taka zawiązana.
No troszkę czuć, jak tak bardzo się pooddychasz nimi, to czuć.
No jak tak sobie je, dobra.
A red onion też nie czuć. Olej czuć. Magda, zobacz, co ja mam na głowie.
Taki mi się trafił. Dobra, dwa wezmę.
Nie taki znowu kwalitny.
Madzia, oj.
I one są takie, widzicie, jakby niby w kotle były robione, takie prawdziwe.
No takie kot, no tak mój ten był w kotle robiony na pewno. Ja tak będę <laughs> parskać, bo mam katar.
Kurde, no kiedyś jadłam tej firmy, ja myślałam, że te były takie super serowe.
Wydmucham nos.
Oni na pewno mają jakieś takie ostre, że chili i są mega dobre, a te tak smakują jak tamte prawie, no.
Nie, te smakują jak solone chipsy z czymś tam, trudno określić z czym.
Ja tak nie musiałam oblizać. Ten był lepszy. Co przed chwilą zjadłam. Ale nie...
Ten był jakiś spalony lekko, no nie, no jakieś... Madzia, trzeba było nam kupić
Sorry, ja sobie musiałam podłuwać zęby.
ten zielona cebulka z jaka rok temu, albo...
No. No więc polskie chipsy są lepsze.
No ale w tamtym roku były Pringlesy też.
No tak, i Lay'sy. To musimy się zaopatrzyć w jakiś jest taki polski. Takie dobre bardzo. A one też się nazywają z kotła, no. I są mega dobre.
Albo ten, jeszcze tam coś tam, wiejska farma? Nie wiem, nie, wiejska...
Wiejskie ziemniaczki.
A, <laughs>
No i właśnie z wiejskich ziemniaczków z kotła są dobre, no ale to nie spoilerujemy, bo może jeszcze jak będziecie
a kto wie?
dawać nam wszystko, to my wam też damy recenzję.
Będziemy dawać wszystko w tej pięknej scenerii.
No więc co, które były najlepsze? Te Te czy te z wczoraj w nocy?
Wczoraj.
Tak, zdecydowanie wczoraj.
Tak.
A Magda była zupełnie trzeźwa, więc nie to, że to jakieś gastro było.
Nie, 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 to nie było gastro.
Ale, no u mnie trochę było, ale bardzo dobre. A które potem? Nie wiem, dla mnie one są jakieś na równi.
Tak.
Ale naprawdę trudno wybrać. Wydaje mi się, że chyba te, ale te są za to jakieś takie jeszcze bardziej tłuste chyba.
Nie, jeszcze, jeszcze raz spróbuję. To kolei. Nie, to są kompletnie nijakie, to już chyba te wolę.
Ale teraz był taki słodki. No nie wiem.
Tak 2 godziny później.
No tak trochę...
No zjadłyśmy już całe paczki.
No i strasznie są tłuste i takie, no jakby spoko, chipsy mają być tłuste, ale te są tak bardzo tłuste.
W naszych ustach tak się czuć tą tłustość.
I tutaj coś tak nie pykło, bo raz ta papryka, raz ta świnia, raz te słodkie, ale to nie jest jakaś kompozycja. A w tamtych miodowo-szynkowych, no to grało wszystko. Bardzo był delikatny smak, ale grało. To co?
To właśnie tak jest.
Kończymy?
Nie ma co dyskutować.
Fajnie, fajnie, ale nie ma to jak mandarynki.
Jak w kombajnie.
Symbol polskości świąt.
Polskości i świąt. I ja za to mandarynek zawsze muszę jeść czekoladę.
To gdzieś też było tu.
Była, no tam.
A to pudding, a recenzja puddingu też pewnie zaraz będzie, bo chyba zrobimy takie zakrzywienie czasoprzestrzeni, że najpierw będzie to, potem będzie zaraz zobaczycie, nie? Tak zrobimy? Czy najpierw to z nocy? Teraz cofniemy się trochę w przeszłość do pierwszej recenzji chipsów, do czegoś tam.
Powrót do
I zrobimy pudding? Czy jak? Jaka będzie kolejność?
Nie. To jest wielka niewiadoma.
No to jest, musicie oglądać, bo może już to obejrzeliście, ale nie wiecie, czy dalej jeszcze nie będzie znowu do tego powrotu, bo wiecie, montaż to jest, to na filmówce można studiować i to jest sztuka.
Tak.
Więc my nie wiadomo co,
Pomyślimy o studiach podyplomowych.
nie wiadomo jak my to zmontujemy. No, to do zobaczenia już za rok. Więc w mgnieniu oka was widzimy.
No właśnie, tak jest. Co tu dużo mówić. Dobrze, więc wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Pa, pa!
Pa!
Kochani, wiem, że czekaliście na ten moment. Po roku nagrywamy kolejny test chipsów.
A teraz będziesz nagrywać ten test?
Tak. To niby nie jest test, bo test będzie jutro, ale tak naprawdę jest test takich chipsów.
Magda, ja tak tutaj mam pierwsza próbować?
Tak.
Poczekaj. To są
Miodzik i szynka, ale wegetariańskie.
Honey Roast Ham.
Honey. Honey to jest taka wokalistka. Ona zrobiła taką...
O, tak, to jest Honorata Skarbek Honey. Dobra.
To nagraj mnie podczas.
Jestem trochę na kacu bez picia.
Na kacu od toniku. Teraz mnie. Honey. Sponsored by Honorata.
Nie. Dobra.
Mhm. Ale ja czuję, w ogóle nie czuję tej szynki.
No ja czuję taki smoked. Smoked.
Taki posmak, ale... No dobry, ale nie czuć ani szynki, ani w sumie miodu. Nagrywam.
No jak się tak je, to już się je.
Bo ogólnie rzecz biorąc, no to jemy pudding noworoczny. I on jest taki twardy totalnie i wydawał się bez smaku. I trzeba to było pociąć na jednocentymetrowe kawałki i obtoczyć w mące i wodzie. No i teraz jest nagle takie glutkowate. Madzia, jedz.
No jak naprawdę, jak się zacznie tak jeść, tak jakby, no to już to trochę tak, trochę to jest takie bezsmakowe.
To wchodzi. No takie słodkie. <laughs> Mi się kojarzy z jakimś zakalcem albo plackami z
Tak, takimi talerzami.
Czekaj. Tak to wyglądało na początku. Twarde jak... I tu się smażyło. No wygląda to jak jakiś silikon. Magda, wygląda to jak silikon.
Kojarzy się, jak są takie placki, nie dodasz tam sody, że to urosło w środku, no to robi się taki glut.
Tak. Dokładnie tak to smakuje. No.
No to jest tak trochę smakuje.
To jeszcze ty mnie nagraj. No to mi to jeszcze smakuje, jak byliście w harcerstwie, to się robiło placki skautowskie i to się mieszało wodę z mąką i cukrem w menażce i nadziewało się jedną warstwę na patyk i do ogniska.
Tak to wygląda.
I trochę się podpiekło kolejną warstwę i się robił taki kokon i to się gryzło z tego patyka i to smakuje dokładnie tak samo.
Mhm. Ale czekaj, jak? To ciasto było takie twarde, że można było nawinąć to na patyk?
Nie, najpierw była taka pierwsza warstewka, to był taki glut, no.
O.
Bardziej niż na naleśniki, mocny taki glut.
Ale jednak lejące się.
Mm.
No i tak nabierałaś na ten patyk i tak do ognia. I potem kolejna warstwa, kolejna. I rósł taki kokon i potem się to gryzło i tam jakby było tak jak w sękaczu takie warstwy, no ale Magda z jakiegoś patyka.
A. Mm. No ale to musiało być dobre.
To było pyszne. Potem próbowałam to robić na patelni, ale to jest nie to samo, co ten ogień.
Nie, nie, nie.
No i ten patyk.
Tak to wygląda. Mogę tak dziwnie, bo tutaj tak, tutaj ja mam tak z bliska. Tak idealnie głowa twoja.
No i będzie szczęśliwy rok, bo to noworoczny pudding.
To ja nie słyszałam o takich plackach skautowskich.
Ale zawsze można czegoś dowiedzieć. Madzia razem.
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku! Wiwat nowy rok!
Uuu.
Koniec filmu.